Pozwól, że zapytam cię o coś z absolutną szczerością. Kiedy ostatnio spojrzałeś w lustro i wiedziałeś bez wahania, że masz pełną kontrolę nad swoimi pragnieniami, a nie odwrotnie? Większość mężczyzn nigdy nie odpowie na to pytanie szczerze, ponieważ już wiedzą, że prawda pali. Wiedzą, ile bitew przegrali za zamkniętymi drzwiami. Wiedzą, ile razy zamienili siłę na chwilę słabości, jasność na chwilę ucieczki. Mężczyźni nie upadają, ponieważ świat jest zbyt silny. Upadają, ponieważ poddają się wrogowi, który jest przyjemny, podczas gdy ich niszczy. Pożądanie nie atakuje cię jak burza. Ono erozuje cię jak powolna, cicha rzeka, zużywając krawędzie twojego ducha dzień po dniu, aż przestajesz rozpoznawać mężczyznę, którym kiedyś byłeś. Osłabia rdzeń twojej męskości. Rozpuszcza dyscyplinę. Zaciemnia osąd. Kradnie ogień, który kiedyś czynił cię niebezpiecznym, skupionym, niepowstrzymanym. A co najgorsze, większość mężczyzn myśli, że to oni wybierają. Myślą, że kontrolują sytuację. Myślą, że sobie z tym poradzą. Ale nie. Pożądanie studiuje cię od lat. Zna twoją nudę, twoją samotność, twoje niepewności, twoje wyzwalacze. Wie dokładnie, kiedy szepnąć do ciebie. Dokładnie. Kiedy twoja czujność jest obniżona, dokładnie, kiedy twój głód przeważa nad twoją mądrością. Pożądanie nie jest tylko uczuciem. Jest to duchowa toksyna, która obiecuje przyjemność, jednocześnie cicho odejmując od twojej duszy. Przekonuje cię, że sobie folgujesz, podczas gdy w rzeczywistości poddajesz kawałki siebie jeden impuls na raz. Ale oto prawda, której cię nigdy nie nauczono. Mężczyzna, który nie potrafi zapanować nad swoimi pragnieniami, nigdy nie zapanuje nad swoim przeznaczeniem. Dziś odsłonimy każdą warstwę tej trucizny, obnażymy, jak kradnie twoją moc i odzyskamy wewnętrzną siłę, którą pożądanie próbuje pogrzebać. Ale zanim zagłębimy się w tę podróż, upewnij się, że polubisz to wideo, zasubskrybujesz, włączysz powiadomienia, aby zostać stoickim żołnierzem i skomentujesz, deklarując swoją intencję wzniesienia się ponad słabość. Napisz: wybieram siłę ponad pragnienie. Niech to będzie pierwsza cegła w odbudowie twierdzy twojego umysłu. Dziękuję, że tu jesteś. Teraz zaczynajmy. Pożądanie rzadko atakuje mężczyznę siłą. Obiera znacznie bardziej złowrogą drogę.
Czeka na chwilę, gdy jesteś zmęczony, znudzony, samotny, niezmotywowany, a następnie wślizguje się do twojego umysłu jak dym pod drzwiami, szepcząc, że zasługujesz na małą ucieczkę, małą przyjemność, małą przerwę od presji bycia tym, kim wiesz, że powinieneś być. A za każdym razem, gdy ulegasz, dzieje się coś subtelnego, ale potężnego. Twoja siła woli, twój wewnętrzny generał, twój wewnętrzny dowódca cofa się o krok. Siła, która kiedyś pomagała ci wcześnie wstawać, pozostawać, zdyscyplinowanym, skupionym, działać. Erozuje się jedna decyzja naraz. I prawdziwe niebezpieczeństwo polega na tym, że w danym momencie nie czujesz tego jako słabości. Czujesz to jako ulgę. Czujesz to jako komfort. Ale nie. To jest pułapka przebrana za odpoczynek. Pożądanie to złodziej, który najpierw zabiera twoją energię, potem twoją ambicję, a ostatecznie twój szacunek do samego siebie. Kiedy wielokrotnie poddajesz się impulsom, twój mózg przestaje postrzegać cię jako mężczyznę, który wydaje rozkazy, a zaczyna postrzegać cię jako mężczyznę, który podąża za pragnieniami. A gdy pragnienia stają się liderem, dyscyplina umiera. Stajesz się łatwo rozproszony, łatwo przestymulowany, łatwo wyczerpany. Rzeczy, które kiedyś cię motywowały, wydają się ciężkie. Cele, które kiedyś wydawały się ekscytujące, teraz wydają się odległe. Tracisz swoją przewagę. Tracisz ten wewnętrzny ogień, który czyni mężczyznę zdecydowanym, bystrym i ugruntowanym. Dlatego wielcy stoicy nas ostrzegali. Mężczyzna, który jest posłuszny pożądaniu, staje się jego niewolnikiem. Nie metaforycznie, ale dosłownie. Porzuca swoją suwerenność, nie zdając sobie z tego sprawy. Ta sekcja dotyczy przebudzenia do tej prawdy i odzyskania tronu we własnym umyśle. Pożądanie jest mistrzem iluzji. Maluje obraz tak żywy, tak kuszący, tak natychmiastowo satysfakcjonujący, że zapominasz o wszystkim, co zbudowałeś, tylko po to, by gonić za chwilą, która znika w momencie, gdy się kończy. Mówi, to sprawi, że poczujesz się żywy. Mówi, to wypełni pustkę w tobie. Mówi, tego teraz potrzebujesz. Ale nie, to uczucie nie trwa. Nigdy nie trwało, ponieważ pożądanie nic ci nie daje. Ono tylko zabiera. Zabiera twoją energię, twoją jasność, twoją ambicję. A kiedy skończy cię drenować, zostawia cię siedzącego w tym samym pokoju, z tym samym życiem, ale czującego się nieco bardziej pustym niż wcześniej. To jest brutalna prawda, którą mężczyźni poznają w ciszy.
Przyjemność, która wydawała się tak pilna, tak magnetyczna, tak nieodparta, natychmiast zanika. I w tym zanikaniu czujesz echo czegoś głębszego. Rodzaj duchowej pustki, poczucie, że właśnie zamieniłeś coś znaczącego na coś chwilowego. Odchodzisz, nieodżywiony, ale wyczerpany, niespełniony, ale zamglony. A co najgorsze, wiesz o tym. Każdy mężczyzna, który uległ pożądaniu, zna ten dziwny, cichy żal po fakcie. Niepokojące uświadomienie sobie, że pragnienie nie rozwiązało głębszego problemu, tylko go odroczyło. Stoicy rozumieli to tysiące lat temu. Im bardziej mężczyzna karmi pożądanie, tym bardziej głodne się staje. Pożądanie nie jest zaspokajane przez folgowanie sobie. Ono rośnie w siłę, staje się głośniejsze, bardziej wymagające. Za każdym razem, gdy je karmisz, tworzysz większą dziurę do wypełnienia. I tak mężczyźni zostają uwięzieni. Gonią za uczuciem, którego nie da się złapać. Karmią głód, którego nie da się zaspokoić. Szukają kompletności w jednym miejscu, które nigdy jej nie zaoferuje. To jest oszustwo, iluzja, kłamstwo. A gdy raz to zobaczysz wyraźnie, nigdy nie będziesz mógł tego odzobaczyć. Starożytni stoicy ostrzegali nas, że najniebezpieczniejsze bitwy nigdy nie są toczone mieczami. Są toczone w komnatach umysłu. Epiktet, Seneka, Marek Aureliusz wszyscy wiedzieli, że pożądanie, zwłaszcza żądza, nie jest tylko uczuciem, ale formą wewnętrznej korupcji. Nauczali, że kiedy mężczyzna pozwala, by pożądanie nim kierowało, nie jest już panem siebie. Staje się marionetką pociąganą przez niewidzialne sznurki. I to jest tragedia, której większość mężczyzn nie widzi, dopóki nie jest za późno. Pożądanie sprawia, że wierzysz, że dokonujesz wolnego wyboru, podczas gdy w rzeczywistości jesteś posłuszny pragnieniu, które nie dba o twoją przyszłość, twój cel, ani twoją duszę. Marek Aureliusz pisał, że rzeczy, które nas zniewalają, są często tymi, które witamy z otwartymi ramionami. Pożądanie jest dokładnie takie. Wkracza przebrane za przyjemność, ale siedzi w twoim umyśle jako dowódca, instruując cię, rozpraszając cię, osłabiając cię. Stoicy wierzyli, że moc mężczyzny pochodzi z rządzenia sobą za pomocą rozumu, dyscypliny i cnoty. Cech, które pożądanie odbiera kawałek po kawałku. I rozumieli coś, co ignoruje współczesne społeczeństwo. Każde folgowanie sobie w pożądaniu jest głosem przeciwko twojemu przyszłemu ja. Za każdym razem, gdy ulegasz, wzmacniasz nawyk, który kształtuje to, kim się stajesz. Stoicyzm nie polega na odrzucaniu przyjemności. Polega na odmowie bycia przez nią kontrolowanym.
Mężczyzna, który nie potrafi powiedzieć nie swoim impulsom, nie jest wolny. Może myśleć, że jest. Może czuć, że wybiera. Ale łańcuch wykonany z pragnień nadal jest łańcuchem. Stoicy wiedzieli, że duch mężczyzny zaczyna gnić w momencie, gdy pozwala, by pożądanie przeważyło nad dyscypliną. A antidotum na ten rozkład jest świadomość, panowanie i odwaga, by skonfrontować się z prawdą. Nie możesz stać się najsilniejszą wersją siebie, będąc rządzonym przez swoje najsłabsze części. Współczesne społeczeństwo nie tylko wykorzystuje pożądanie, ono je projektuje. Żyjemy w świecie, gdzie korporacje, algorytmy i całe branże czerpią zyski z utrzymywania mężczyzn rozproszonych, przestymulowanych, osłabionych i duchowo otępiałych. Te systemy wiedzą dokładnie, jak działa twój mózg. Wiedzą, co wyzwala pożądanie, jakie obrazy wywołują pragnienie, jakie kolory przyciągają uwagę, jakie dźwięki stymulują centra nagrody w twoim umyśle. Pożądanie stało się modelem biznesowym, a ty jesteś produktem. Każde przewijanie, każda reklama, każda sugestywna miniatura, każda scena zaprojektowana, by porwać twoją biologię, jest stworzona z jednym celem – utrzymać cię posłusznym impulsowi. Ponieważ mężczyzna kontrolowany przez pożądanie to mężczyzna, który nie ma już energii, by gonić za wielkością. Mężczyzna, który już nie chroni swojego czasu. Mężczyzna, który już nie mówi nie rozproszeniom, a co najbardziej niepokojące, nie muszą cię fizycznie pokonać. Mogą cię podbić poprzez twoją uwagę. Mogą wyczerpać twoją ambicję, po prostu utrzymując cię w stanie przestymulowania. Im bardziej ulegasz, tym mniej budujesz. Im bardziej pragniesz, tym mniej tworzysz. Mężczyzna, który jest nieustannie pociągany przez pożądanie, staje się przewidywalny, programowalny i łatwo kierowany, bez względu na to, jaką przynętę wybiorą. Stoicy ostrzegali, że siły zewnętrzne zyskują władzę tylko wtedy, gdy dajemy im dostęp do wewnętrznej cytadeli. Współczesne społeczeństwo nauczyło się, jak naruszyć tę cytadelę bez użycia siły, przekonując cię, byś sam otworzył bramy. Rozejrzyj się. Słabi mężczyźni są dochodowi. Rozproszeni mężczyźni są łatwi do manipulowania. Nieskupieni mężczyźni nie buntują się, nie kwestionują, nie wznoszą się. Oni konsumują. A gdy to zrozumiesz, zaczynasz postrzegać pożądanie nie jako pokusę, ale jako broń wycelowaną bezpośrednio w twój potencjał. Jeśli chcesz odzyskać swoją moc, musisz przestać dawać im amunicję.
Kiedy mężczyzna wielokrotnie folguje sobie w pożądaniu, zaczyna dziać się w nim coś subtelnego, ale niszczącego. Jego obecność zanika. Nie natychmiast, nie dramatycznie, ale stopniowo. Cicho, jak płomień, który przygasa, gdy zabraknie mu tlenu. Męska obecność nie polega na agresji czy dominacji. Chodzi o spokojną, ugruntowaną, niezachwianą energię, która sprawia, że mężczyzna czuje się zakotwiczony w sobie. To jest sposób, w jaki wchodzi do pokoju. Stabilność w jego oczach. Cisza, która niesie ciężar, jasność, którą inni czują, po prostu będąc w jego pobliżu. Ale pożądanie to niszczy. Za każdym razem, gdy ulegasz, oddajesz część tej obecności chwilowej przyjemności. Twój wzrok staje się mniej skupiony, twoja uwaga bardziej rozproszona, twoja energia bardziej gorączkowa niż spokojna. Nie jesteś już mężczyzną głęboko zakorzenionym w swoim celu. Stajesz się mężczyzną pociąganym przez niewidzialne sznurki, dryfującym od pragnienia do pragnienia. A gdy obecność zanika, wszystko jest dotknięte. Twoja pewność siebie znika w krytycznych momentach. Twoja dyscyplina się waha. Twoja emocjonalna odporność słabnie. Nawet twój głos się zmienia. Mówisz z mniejszym przekonaniem, mniejszą pewnością, mniejszą głębią. Kobiety wyczuwają to natychmiast. Czują, kiedy mężczyzna wyczerpał się na pożądaniu, zamiast inwestować w cel. Mężczyźni o silnej obecności noszą w sobie rodzaj cichego gromu, intensywności zrodzonej z powściągliwości, dyscypliny i kierunku. Mężczyźni, którzy zbyt często folgują sobie, niosą przeciwieństwo. Ledwo wyczuwalny niepokój, brak ugruntowanej energii, rozproszony umysł. Pożądanie cię opróżnia. Odciąga twoje męskie centrum w górę, do głowy, do fantazji, do impulsywnej wyobraźni, z dala od ugruntowanej, potężnej stabilności mężczyzny, który żyje według zasad. I to jest tragedia. Większość mężczyzn nigdy nie zdaje sobie sprawy, że straciła swoją obecność, dopóki ktoś inny na to nie wskaże. Dopóki życie ich nie upokorzy. Dopóki nie obudzą się pewnego dnia i nie zastanowią się, dlaczego nic już nie wydaje się solidne w środku. Ale obecność można odbudować, siła może powrócić, a ogień w tobie może palić się jaśniej niż kiedykolwiek, jeśli przestaniesz oddawać swoją moc pragnieniom, które nigdy na nią nie zasłużyły. Odbudowa siebie po tym, jak pożądanie zabrało kawałki twojej siły, nie jest szybkim rozwiązaniem. To jest rekonstrukcja wewnętrznej twierdzy, której zapomniałeś strzec. A pierwszym krokiem nie jest kara, jest świadomość. Musisz spojrzeć prawdzie prosto w oczy, bez wstydu, bez zaprzeczenia, bez wymówek. Tylko wtedy możesz rozpocząć wznoszenie się z powrotem do własnej suwerenności.
Stoicy nauczali, że umysł jest cytadelą, twierdzą, której żaden wróg zewnętrzny nie może przeniknąć, chyba że bramy zostaną otwarte od wewnątrz. Pożądanie wślizgnęło się, ponieważ zostawiłeś drzwi bez straży. Teraz nadszedł czas, aby je zamknąć, zaryglować, wzmocnić. Odbudowujesz, zastępując impuls intencją, zastępując pragnienie jasnością, eliminując wyzwalacze, środowiska, nawyki, które karmią słabość. Niektórzy mężczyźni myślą, że chodzi o czystą siłę woli. Ale nie. Chodzi o strategię. Kontroluj swoje środowisko, a kontrolujesz swoje impulsy. Kontroluj swoje rutyny, a kontrolujesz swoje myśli. Kontroluj swoją uwagę, a odzyskujesz swoją moc. Zacznij od dania swojemu umysłowi ciszy. Ciszy rano. Ciszy przed snem. Zastąp przestymulowanie ugruntowaniem. Zastąp przewijanie oddechem. Zastąp fantazję dyscypliną. Każdego dnia, gdy opierasz się pociągowi pożądania, twój umysł dodaje nowy kamień do muru twojej twierdzy. Każdego dnia wybierasz siłę ponad pragnienie. Stajesz się bardziej niebezpieczny, bardziej skupiony, bardziej samorządny. I powoli mgła zaczyna się unosić. Twoja wizja się wyostrza. Twoja energia powraca. Zaczynasz czuć się jak mężczyzna, którym zawsze miałeś się stać. Mężczyzna, który rozkazuje sobie, a nie goni za cieniami. Odbudowa twierdzy umysłu nie polega na perfekcji. Polega na własności. Polega na spojrzeniu pokusie w twarz i powiedzeniu: już mną nie rządzisz. Tu zaczyna się zmiana. Tu mężczyzna staje się swoim własnym obrońcą. Jest prawda, którą odkrywa bardzo niewielu mężczyzn. Pożądanie nie ma być tłumione, ma być transmutowane. W każdym pragnieniu, każdym impulsie, każdym przypływie żądzy jest surowa, nieoczyszczona energia. Ta sama energia, która może zniszczyć mężczyznę, gdy jest niewłaściwie używana, jest dokładnie tą energią, która może budować imperia, gdy jest przekierowana. Dlatego starożytni mówili o energii seksualnej jako o ogniu. W rękach niezdyscyplinowanego spala jego życie na popiół. W rękach mężczyzny z opanowaniem staje się światłem, ciepłem i paliwem. Kiedy przestajesz marnować się na puste folgowanie, ta energia nie znika. Wraca do ciebie. Wzmacnia twoje skupienie. Pogłębia twój głos. Wyostrza twoją intuicję. Wypełnia twojego ducha agresją. Nie tą wrogą, ale celową. Taką, która sprawia, że poruszasz się przez świat z pędem i intencją. Stoicy mogli nie używać nowoczesnego języka transmutacji, ale doskonale to rozumieli.
Każde pragnienie, które pokonujesz, staje się siłą dodaną do twojego charakteru. Każdy impuls, któremu zaprzeczasz, staje się dyscypliną wykutą w twojej tożsamości. I każda chwila, w której przekierowujesz swoje pragnienia na swoją misję, swoje rzemiosło, swoje zdrowie, swoje ambicje, stajesz się siłą, którą inni ludzie mogą odczuć. Dlatego mężczyźni, którzy pokonują pożądanie, chodzą inaczej. Mówią inaczej. Ich obecność się zmienia. Ich oczy odzyskują głębię, którą nieustanne folgowanie im kiedyś odebrało. Przestajesz być pociągany przez fantazję, a zaczynasz być kierowany przez cel. Świat zaczyna schodzić ci z drogi, ponieważ poruszasz się z energią mężczyzny, który nie jest już podzielony wewnętrznie. Transmutowanie pożądania nie polega na utracie czegoś. Polega na odzyskaniu wszystkiego, co straciłeś. Polega na zamienieniu samej rzeczy, która kiedyś cię drenowała, w moc, która teraz napędza twoje wzniesienie. Kiedy mężczyzna osiąga punkt, w którym pożądanie już nim nie rządzi, dzieje się coś niezwykłego. Staje się nietykalny. Nie w sposób arogancki czy niezwyciężony, ale w głęboko duchowym sensie. Hałas świata już nim nie wstrząsa. Pokusy, które kiedyś szarpały jego umysł, teraz przechodzą przez niego jak wiatr przez otwarte pole. Staje się zakotwiczony, wyśrodkowany, nieruchomy. To jest esencja stoickiego samoposiadania. Zdolność do stanowczego stania przy własnych wartościach, własnej dyscyplinie, własnym celu, bez bycia wleczonym przez impulsy, które kiedyś kontrolowały jego życie. Mężczyźni, którzy pokonują pożądanie, niosą inny rodzaj aury. Energię, która jest spokojna, a jednocześnie potężna. Pokorna, a jednocześnie intensywna. Cicha, a jednocześnie niemożliwa do zignorowania. Nie są łatwo pod wrażeniem, nie są łatwo rozproszeni, nie są łatwo manipulowani. Ich decyzje pochodzą z rozumu, a nie z pragnienia. Ich działania pochodzą z intencji, a nie z impulsu. A ich emocje podążają za ich zasadami, a nie za ich fantazjami. Kiedy osiągasz ten poziom panowania, świat traktuje cię inaczej. Ludzie szanują cię, nie wiedząc dlaczego. Szanse przychodzą do ciebie, ponieważ promieniujesz kierunkiem i pewnością. Kobiety natychmiast wyczuwają różnicę. Czują, że nie jesteś mężczyzną, którego można wahać samą urodą. A to sprawia, że twoja obecność jest magnetyczna w sposób, w jaki powierzchowne pożądanie nigdy nie mogło być. Twoje oczy stają się jaśniejsze, twoja postawa silniejsza, twój głos stabilniejszy.
Działasz z rodzajem wewnętrznego autorytetu, który może pochodzić tylko z pokonania samego siebie. Stoicy wierzyli, że prawdziwa wolność to nie zdolność do robienia wszystkiego, co chcesz. To jest zdolność do nieposiadania przez to, czego chcesz. To jest prawdziwe wyzwolenie. Kiedy pożądanie traci nad tobą uścisk, odzyskujesz tron swojego wewnętrznego królestwa. I w tym momencie przestajesz być mężczyzną napędzanym impulsem, a stajesz się mężczyzną napędzanym celem. U kresu tego wszystkiego, bracie, chcę, abyś zrozumiał jedną prawdę, której świat nigdy cię nie nauczy. Twoja dusza nie jest krucha, jest cenna. A wszystko, co cenne, musi być chronione. Pożądanie próbuje kupić kawałki twojej duszy jeden impuls na raz, szepcząc, że przyjemność jest warta więcej niż dyscyplina, że pragnienie jest warte więcej niż jasność, że ucieczka jest warta więcej niż siła. Ale nie. Twoja dusza nigdy nie miała być wymieniona na chwile, które pozostawiają cię bardziej pustym niż wcześniej. Masz wznieść się ponad to. Masz chodzić z cichą mocą, kierowany nie popędami, ale zasadami. Masz zbudować coś ze swoim życiem, co przetrwa każdą pokusę, która próbowała odciągnąć cię od twojej ścieżki. A moment, w którym wybierasz panowanie nad impulsem, wszystko się zmienia. Twój duch staje się lżejszy. Twoja obecność staje się głębsza. Twój cel staje się jaśniejszy. Przestajesz być podzielony w środku. Przestajesz przegrywać bitwy, których nikt inny nie widzi. Przestajesz osłabiać własny fundament. Zamiast tego stajesz się całością, silny, skupiony, ugruntowany, wyrównany. To jest życie, o którym mówili stoicy. Życie prowadzone przez cnotę, jasność i wewnętrzną suwerenność. Życie, w którym twoja dusza nie może być kupiona, manipulowana ani skorumpowana. Jeśli to przesłanie do ciebie dziś przemówiło, jeśli coś w tobie się obudziło, jeśli jesteś gotów wznieść się ponad truciznę i odzyskać mężczyznę, którym miałeś być, to polub to wideo, zasubskrybuj, włącz powiadomienia, aby zostać stoickim żołnierzem i zostaw końcowy komentarz. Moja dusza jest silniejsza niż moje pragnienia. Dziękuję za oglądanie, bracie. Pozostań zdyscyplinowany, pozostań skupiony i pozostań niewzruszony.